Witam wszystkich serdecznie, ja jestem oczywiście Verbel, a dzisiejszy krótki film chciałbym poświęcić na pewien test, który chciałbym przeprowadzić w sumie razem z Wami. Otóż od pewnego czasu już pod moimi filmami pojawiają się komentarze, że za dziesięciokrotne przywołanie u astrologa, pierwsze na danym koncie, jest gwarantowana elita, no i to właśnie chciałbym z Wami sprawdzić. Ponoć jest to potwierdzone, między innymi Voxu Coxu, taki użytkownik, ostatnio mi o tym napisał i paru innych także, nie wymienię wszystkich, bo było już kilka osób. Także chciałbym to przetestować razem z Wami, no bo to, że ja na przykład dostanę faktycznie tego bohatera, to nie znaczy, że jest to potwierdzone, bo to może być przypadek. Trzeba więcej razy przetestować. Jeżeli się uda, to wzniesiemy sobie Lykę na poziom wzniosły, a na koniec otworzymy jeszcze jeden podarunek mistrza areny, bo tylko niestety jeden udało mi się zebrać. Także tak, no ustawiamy Lykę. Jedna lyka mi brakuje do poziomu wzniosłego. Także no po prostu jedziemy dziesięciokrotne i zobaczymy, czy faktycznie tak jest. No i tak, otrzymałem tą lykę, otrzymałem też kartę w ogóle elitarną, czyli jedno, co można stwierdzić prawdopodobnie, myślę, że na pewno, to za dziesięciokrotne przywołanie faktycznie jest tak, jak mi pisaliście, czyli są lepsze nagrody. Nie wiem, czy tylko za pierwsze, czy ogółem, ale te nagrody, które tutaj otrzymałem, są przynajmniej kilka razy lepsze niż otwieranie pojedynczo. No i otrzymałem Lykę, co oczywiście nie potwierdza jeszcze nadal tej teorii, dlatego osoby chętne, bądź takie, które już to zrobiły wcześniej, prosiłbym o wykonanie ze mną testu. Czyli tak, jeżeli robiliście już to przywołanie dziesięciokrotne na waszym koncie i dostaliście elitarnego bohatera, napiszcie mi o tym w komentarzu. Jeżeli nie i bylibyście chętni to przetestować, to oczywiście przywołajcie, ale dziesięciokrotnie. I również w komentarzu powiedzcie mi, czy dostaliście bohatera elitarnego. W ten sposób no może pomożemy większej ilości osób w otrzymaniu po prostu elitarnego bohatera. Jeżeli zobaczą na filmie, że tak to działa, to będzie to fajny sposób na otrzymanie właśnie darmowego bohatera. Także zachęcam do testowania razem ze mną. A teraz przechodzimy już oczywiście do wznoszenia Lyki. W końcu mogę to zrobić, także w sumie dziękuję Wam za tę opinię, bo jak widać mi to pomogło, dzięki czemu mogę wznieść Lykę w końcu na poziom wzniosły oraz ulepszyć ją wyżej, bo właśnie piątego bohatera brakowało mi na poziomie wzniosłym, żebym mógł całą drużynę podnieść powyżej 200. Nie mam niestety złota, ale to tam już mniejsza o to, to bez problemu zdobędę. No i na koniec otwieramy podarunek mistrza areny. I co z niego dostaniemy?
60 kamieni rzadkich. No i żeby nie było, normalnie zachowałbym to wszystko na odcinek z summonów, ale jako że otrzymałem to teraz na tym filmie, to chciałbym otworzyć to dla Was, żeby Wam po prostu umilić, także umilę Wam dzień, czy też film Ardenem elitarnym, także taki niemiły prank ze strony gry, jak zwykle zresztą. Także ja Wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Zachęcam do dzielenia się opiniami, czy też właśnie Waszymi doświadczeniami z tym astrologiem, czy faktycznie za dziesięciokrotne przywołanie, pierwsze podkreślam, dostaliście elitarną postać, no bo jeszcze, że tak pokażę, tutaj na przykład w opisie nic o tym nie ma, że za dziesięciokrotne pierwsze dostajemy, czyli gracze musieli wykryć to samemu. No i ja lubię testować wiele rzeczy właśnie samemu, także no po prostu zdecydowałem się zrobić taki film i to przetestować. Także ja Wam oczywiście dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.